Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten... Co jest dzisiaj? Piątek. W ten piątkowy poranek. I właśnie wybieram się na narty, jest 20 któryś tam stycznia i zapraszam Was na mój dzisiejszy dzień. Więc ja właśnie próbuję nagrać tu, znaczy nagrać, już jest edytowany, nagrany, zapisać tu jakiś film, ale on się już zapisuje ponad godzinę i jest dopiero 50%, więc pewnie jeszcze z godzina będzie, a my już musimy wyjeżdżać, więc niestety filmik o treningu stewardessy, część druga, pojawi się troszkę później niż to planowałam. A wynika to z tego, że dopiero teraz dostałam się do pewnych materiałów, do których wcześniej nie miałam dostępu, bo jak byłam właśnie w Polsce, to mój tato odkodował mi taki dysk i tam mam wszystkie <clears throat> filmiki, właśnie jakieś fotki z treningu, a chyba tak wydaje mi się, że lepiej jest właśnie nagrać taki filmik, gdzie wstawia się jakieś właśnie takie rzeczy jak filmiki krótkie właśnie z tego kursu, czy treningu, czy jakieś takie rzeczy, bo wtedy jest to ciekawsze niż takie, wiecie, bla bla bla, całe 20 minut gadam o tym. Więc chyba lepiej poczekać i mieć coś fajniejszego niż wiecie, szybko, ale takie byle co. <clears throat> Więc to tak. I co? Więc wstawię to dopiero we wtorek, chyba 3 lutego. No trudno. Dobra, to <clears throat> ja już uciekam, jestem już spakowana po śniadanku, trochę zmęczona, bo wczoraj wieczorem trochę imprezowałam sobie z moim chłopakiem, a dzisiaj już jedziemy, ale będzie dobrze. I tak, do zobaczenia później.
Introduce yourself.
No way.
Introduce yourself.
Okay. My name is Andrew. I am good looking and I'm the man. Oh yeah, chaka booga booga booga. Introduce yourself, Gosha. Hey, Gosha.
No, and meet my friend.
Hey, what?
I'll meet my friend, Kulva. Gosha.
Gosha. Hey, Gosha.
Hey, what?
Introduce yourself.
No way.
Introduce yourself.
Okay, my name is Gosia. Cha cha booyah, cha cha booyah. Meet my friend Joy.
Hey, Joy. Hey, what? Introduce yourself. No way. My name is Rabbit.
It's Rabbit.
I'm Susie. Introduce yourself. Okay. My name is Ladybird, and I am.
Właśnie jesteśmy w drodze do Andory
To Andorra? What language do they speak?
It's so big, this bottle.
i będziemy jeździć na nartach.
It's very big.
Ogólnie już zgubiliśmy się kilka razy i po prostu nie wiem, gdzie w ogóle jedziemy, czy jedziemy w dobrym kierunku.
Oh, I'm actually out of my way. It's too big to drink out of that.
Mam nadzieję, że tak, bo podróż jest strasznie długa.
Do you have a picture?
Jest to około 3 godziny. Teraz dziś będziemy pewnie mieli jeszcze 2 godziny do jechania. Możecie zobaczyć krajobraz za oknem za chwilę. I do zobaczenia później.
I want to keep you.
I never saw a
Ah!
No, you can't go
fox before.
Wait!
out, darling. There's a car behind.
A little one!
I have open door.
A little fox!
I have open door.
There! A little
Wait, wait. Wow, that's so cool.
one.
He's scared. Run! He's running.
No!
He's running.
Don't try! You never cross the water like that.
Fox!
And stand.
You see the fox?
I think you just jumped.
Właśnie zbliżamy się do Andory. Zostało nam jeszcze pewnie jakieś pół godziny. Póki co w ogóle nie ma śniegu, ale no, widoki są ładne. No ale liczymy na śnieg. W końcu po to tam jedziemy. No i nie mogę już się doczekać, kiedy zaczniemy jeździć na nartach. I tak, to więc do zobaczenia później. A w ogóle widzieliśmy lisa. Widzieliśmy lisa, który sobie tam biegał i się zaprzyjaźniliśmy. Więc do zobaczenia później, pa pa!
Właśnie zatrzymaliśmy się w parku, bo mam jeszcze 2 godziny w takim parku rozrywki. I co? Może dziś się wybierzemy na jakąś atrakcję, więc zobaczymy. Jest w miarę ciepło, chociaż mam taki już swój zimowy jacket, kurtkę. <laughs> Ready to die!
No.
<laughs>
Why the mountain? And then you fell down. Joshua, be careful, you fell. Hey, don't you see it?
2 kilometers.
Hej kochani, więc właśnie po długiej, długiej podróży przyjechaliśmy do naszego hotelu, apartamentu. Więc tak wygląda nasz apartament. Tutaj akurat jestem na górze. Tu jest kuchnia, jakiś tam stolik, kanapa. To jest nasz widok z okna, z salonu, czyli takie, wiecie, jakieś tam góry, lasy. I tak, powiem że wam, że jest fajnie, całkiem fajnie, zaskoczyłam się. Tu jest jedna sypialnia, łóżeczko. Tutaj mamy taki korytarz przestronny. Tu jest łazienka. <laughs> Tu jest łazienka. I co? I teraz schodzimy w dół. Więc tu schodzę i tu jest następny pokój. Taka sypialnia. Z takim oknem. Tutaj też, z którego jest chyba najfajniejszy widok, bo na stoki tam widać coś, może narciarze, może nie widać. I tak. No i tu jest następna łazienka. Standardowa łazienka. Całkiem fajna. Więc powiem Wam, że się miło zaskoczyłam właśnie tym hotelem. Myślałam, że będzie jakiś taki słaby i w ogóle. Bo jechaliśmy, jechaliśmy, nie mogliśmy znaleźć. Ale koniec końców znaleźliśmy i uważam, że jest całkiem, całkiem fajny.
W ogóle nie powiedziałam Wam jeszcze, że gdy jechaliśmy, wstąpiliśmy na chwilę do takiego Naturlandu, powiedzmy, takiego parku rozrywki właśnie, to co może widzieliście. I tam wzięliśmy takiego tiburona, czy jak to się nazywa, że na takim wózeczku trzeba było zjechać strasznie szybko w dół. I ja musiałam to zrobić dwa razy, bo mieliśmy z moim chłopakiem trójkę dzieci do opieki. I ja musiałam zrobić to dwa razy, on raz, bo musiał być z osobą dorosłą. I tak przemarzłam, po prostu tak zmarzłam, że uff, strasznie, aż mi wszystko odmroziło, aż jeszcze czuję ten chłód w sobie. Później jeszcze znaleźliśmy jakieś tam konie w ogóle i jakieś osły, konie, takie koniki pony, takie malutkie. I w ogóle, i chciałam wam nakręcić filmik, a się mi rozładował telefon i złapałam chyba tam jakieś 5 sekund tych koników i w ogóle, i były przesłodkie. No a później już tu właśnie jesteśmy. Zaraz chyba będziemy wnosić walizki, rozpakowywać nasz sprzęt. Może pojedziemy jeszcze dzisiaj wynająć narty i cały ten sprzęt, buty. A jutro narty! <laughs> Nie mogę się już doczekać. Więc może nie tutaj, no ale powiedzmy gdzieś tutaj blisko będę sobie suszować po górach i dolinach. Więc ja już się nie mogę doczekać i do zobaczenia później. W ogóle jestem <laughs> strasznie głodna, więc mam nadzieję, że zaraz coś uda nam się szybko ugotować i wszystko załatwić i coś zjeść nareszcie. I w ogóle jestem zmęczona, więc pewnie szybko pójdę spać dzisiaj. No ale zobaczymy. Odezwę się później. Pa! Właśnie jedziemy wziąć nasze narty i cały sprzęt. Jest trochę zimno, ale zrobimy to dzisiaj i będzie z głowy.
I was not ready to falling like I'm wasted. My heart grows heavy.
Właśnie wybraliśmy już swoje narty i mamy je ze sobą. Teraz wracamy do hotelu, jesteśmy strasznie głodni. Strasznie, strasznie. Ja w świątecznym sweterku. Hej kochani, więc jest już wieczór. Właśnie my byliśmy po obiedzie. Mieliśmy kurczaka z ryżem, więc było pysznie. A więc w końcu coś zjadłam, jakiś posiłek, bo po prostu byłam taka głodna, że szok. A i co? I teraz właśnie jestem już tu sama w moim pokoju.
I zaraz będę czytać może jakąś książkę, chociaż nie wiem, czy cokolwiek wzięłam. Właśnie tak patrzę, bo tu nie ma ani internetu, ani nic, a ja mam tyle książek i byłam pewna, że wzięłam te książki ze sobą, żeby sobie czytać wieczorami, ale teraz już nie jestem taka pewna. Więc no zobaczymy. Myślę, że już odezwę się do Was jutro rano, więc dobranoc i do zobaczenia jutro. Buziaki, pa pa! Właśnie szykujemy się na nasze narty. <laughs> Ja już jestem ubrana, prawie że. Jak widzicie, tym razem mam swój kask. Po raz pierwszy raz w życiu noszę kask. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Mam też gogle, bo moje okulary się właśnie zepsuły, na co zareagowałam wielkim rozżaleniem. I co? I zaraz idziemy i zaczynamy swój dzień, więc do zobaczenia później. Pa, pa! Ja właśnie szykuję torbę, już mam tu jakieś dwie wody. Pewnie jakieś tam wrzucę jeszcze ciastka czy cokolwiek do jedzenia, jakieś magdalenki. Do zobaczenia później. Właśnie zakładam swoje booties. <laughs> Swoje. Okej. Dobra. I jestem gotowa prawie, że... A, tutaj ciaśnie. Okej. Może być. Idziemy. Więc jestem gotowa do boju, cała na biało. Do zobaczenia później. Pa!
Don't taste me rushing, keep your words naked. You got me blushing, and you forever I follow.
Hello, narciarko.
You be my holy ground. You forever I follow.
Dzień na nartach i nauka najmłodszych. Trochę jest to nudne, ale mam nadzieję, że zaraz pojedziemy trochę ponartować sobie. I do zobaczenia później. A ogólnie pogoda jest super. Jestem już cała zgrzana, jest tak gorąco na słońcu. Wow. Nasze narty trwają, póki co jest bardzo fajnie. Yeah, she looks alright. Tam było kilka upadków, ale już jest dobrze. Jedziemy dalej. Let's go. Go. Właśnie sobie jeździmy i pogoda jest przepiękna, jest to po prostu przepięknie. Nie jest zimno, jest ciepło, jest słońce. O, kocham narty.
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life It hits the spot, walking on fantasy. So take me, baby, take me.
Hej, więc my dalej sobie jeździmy na nartach. Już miałam jeden upadek, ale taki malutki, więc nic się nie stało. Czuję, że się opalam na czerwono. O, a nałożyłam tyle kremu. Właśnie mieliśmy taką małą przerwę, jakieś tam piwo, frytki. I mam jeszcze godzinkę naszego zimowego narciarstwa. I później wracam do domu. Już czuję się trochę zmęczona, więc tak, <laughs> nie mogę się doczekać, kiedy będę miała gorącą kąpiel. Okej, to ja idę, bo tu ktoś na mnie tam czeka, taki mały, różowy. I do zobaczenia później.
Take me away from home. Show me all the places I've never known. I will chase the night, race all of these broken dreams in flight, and we'll fly. We'll fly.
Hej kochani, właśnie wróciliśmy z nart i było naprawdę fajnie. Jakoś jestem cała czerwona, nie wiem, czy to widać, ale nałożyłam masę kremu z filtrem na policzki, na wszystko, na usta, na wszystko. A i tak czuję się jakaś czerwona i spieczona jak burak. No ale dobra, to nieważne. Ale było naprawdę fajnie. Teraz pora na gorącą kąpiel. Tak na to czekam, o ja. Bo wiecie, nie było zimno, ale jednak człowiek tak w śniegu cały dzień i tak dopiero w tym świetle widać, jak jestem czerwona. I taka świecąca się od tego kremu. Więc już nie mogę się doczekać, kiedy wejdę pod ten prysznic, zmyję wszystko, umyję włosy, a później jedzenie. Mama, mam, będziemy mieli frytki i hamburgery chyba, cheeseburgery, więc nie mogę się już doczekać wszystkiego i jedzenia, i prysznicu, wow. Jak człowiek jest tak na zewnątrz, to cieszy się takimi małymi drobnostkami, jak właśnie gorący prysznic, ciepła woda, dobre jedzenie i wiecie, i ciepłe, wygodne, fajne łóżko, tak. <laughs> No i w ogóle wow, jestem taka czerwona, wyglądam jak taki burak, brzydalek. Ale dobra, trzeba mieć dystans do samego siebie, nie można się tak przejmować, więc i do zobaczenia później, pa pa! Po prysznicu najlepiej, jejku, jak się fajnie czuję już, taka umyta, a od razu lepiej. <laughs> Teraz mogę iść robić wszystko.
Where's my hat?
Maybe there. Here maybe. Właśnie idziemy na zakupy, bo skończyło nam się jedzenie i musimy trochę kupić rzeczy. Jest dosyć chłodno, ale tak wiecie, mam gruby sweter, grubą kurtkę i jest okej. Zakupy zrobione, pora wracać do domu.